Hej, tu takerin, a ze mną jest?
Lamka!
Dziś będziemy nagrywać survivala.
Tak.
Tak, i tu będziemy budować domek, jak tu zaczęliśmy, kopaliśmy trochę, mam, mamy już tak, wygraliśmy trochę w eventach.
Mam motykę.
I gram na takim serwie Worldcraft. I dziś będziemy budować dom.
Tak. Piękny dom. Zaczynać?
No,
Może być z kobla?
tak, może być. Bo tu trochę drewna pościnam. Tylko żeby nas nie znaleźli.
No. Bo będzie źle.
Co taki krzywy?
No bo taki krzywy jest ładny. <laughs> Czekaj, zrobi się nie...
Na cztery piętra.
Czekaj, ktoś do mnie znowu pisze. Yy... Czekaj.
Ja się zrobiłam. Może być podłoga desek?
Tak, spoko.
Jeszcze dwa piętra do góry?
No dawaj.
Jeszcze jedno piętro do góry.
Ile będziemy mieć pięter, tak w ogóle się zapytam.
Jedno niech będzie.
To taki wysoki dom. Okej. Trochę mały. Może dwa piętra? Czekaj.
To będzie...
Craftinga.
Ja tu mam craftinga, bo zabrałam.
A dobra. Będą dwa.
<laughs> Weź nad tym craftingiem postaw.
Czekaj. Robię drabinę.
A ja tu będę robić podłogę z desek.
Okej. Mam trzydzieści trzy patyki. To tak. Drabina.
Zrób nam po mieczu, okej?
No spoko. Ja mam... A nie, to motyka.
<laughs> Jeszcze zrobimy ogródek.
Zrobiłam dziewięć drabin. Matko, a widziałaś?
Co widziałam?
Myślałam, że to jest ten. Jakaś kałamarnica, tylko patyki mi z craftinga wyleciały. Wiesz, jak ja się wystraszyłam? Patyków.
Hmm.
To ja tutaj...
Masz pochodnie.
Tylko weź, e, wiesz co, daj? Tutaj weź, daj mi kilofa. Obojętnie jakiego.
Może być diaksowy, ale potem nie.
No może być. Bo my tak kopaliśmy, to wiecie. Bo my wtedy ciągle w kopalni siedziałyśmy, a nawet nie robiłyśmy domku. Dobra, to ja pójdę pokopać.
Oby nikt nie rozwalił. Zobacz, jak to jest dostępny. Lanka, Patryk, ty. Co się nazywa Survival sto dwa?
I jeszcze ja... Nie wiem. Też widzę jakiś Survival sto dwa. To jeszcze Kuba sto trzydzieści osiem. To mojego...
I P L dwa dwa.
To... Tak, bo to jego kolega.
A. O, o! A nie, mam jeszcze tak, no tak.
Kobla?
Tak, a myślałam, że mi się skończył. No nie, nie jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Jak wczoraj tak kopałyśmy, no to wiesz.
No. A ja wszystko pozostawiałam w skrzynce, tylko wzięłam trochę materiału.
Ile masz diaksów?
Staga.
Co? Ja czternaście.
Bo był event, bo był event. Ja.
A dasz mi sześć, żeby miało dwadzieścia? Albo jednego, żeby dwanaście.
Okej. Bo ja jeszcze w skrzyni tej... Nie wiem, nie pamiętam jak ona się nazywa, jeszcze mam jedenaście.
Czekaj, muszę flya włączyć.
Poczekaj, bo już zgubiłam domek nasz. O, zau zauważyłam jaskinię, super.
A ja idę pod, do dżungli na chwilę.
Poczekajcie, ja coś muszę zrobić.
Wezmę kilka dżunglowych desek. Wiedziałaś, że w dżungli jest owca?
No.
Czekaj, to owca? Tak, to owca.
Hm.
Czekaj, nasz dom. O, widzę. Ty gdzie jesteś? W kopalni?
Nie, ja w domu.
A dobra, to ja już lecę.
Jak ty możesz niby latać?
No bo przecież mam tego. O, popsułam. Daj mi kilo.
Tylko przeczytaj to, co ja napisałam.
Czekaj. Ale na czacie czy na Skype'ie?
Na Skype'ie.
No spoko. No spoko.
Um,
Chodziło mi o pływanie.
a,
No tak, do dżungli to jest kawałek.
a no, ja właśnie przyle... E, co ja mówię? Ja właśnie przypłynęłam od Sławy.
Jakby ci zabrakło kobla, to ja ci dam jeszcze.
Nie, nie, ja mam dużo. Ej, no i mi kilof.
A ja idę do kopalni. Dałam ci.
Serio? O tak, dzięki.
No. I zrobiłam sobie nowym.
Ale Zuza ma szczęście, bo ten kilof dostała, no i...
Ja też go mam, ale go już nie używam, bo ciągle nie...
To możesz mi oddać.
Ale ja ciągle nie znajduję diamentów, to wiesz. Ale tylko to na diamenty działa i emeraldy.
No wiem, wiem.
Mam pomysł, następnym razem to razem będziemy chodzić do kopalni i y, która znajdzie diaks lub emeraldy, to weźmie ten drugi.
Mhm.
Dobra, to nas w następnym odcinku dokończymy dom, okej?
No okej.
Bo ja, ja mam tak, że nie mogę. Tak długo.
No dobra, czekaj, czekaj, tylko to skończę.
Nie, chodź już.
Oj, no dobra. No czekaj, czekaj. Chodź, pożegnamy się.
Chodź na F pięć.
Mhm.
Odsuń się. Do mnie. Okej. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i